No to uwaga. Jaka jest odpowiedź? Co jest w mojej kopercie? Nie czekamy, nie czekamy, bo nie ma na co. 1110 zł. Halo, halo? Dzień dobry. Dzień dobry, śmiało. Jaka jest odpowiedź? 3, 2, 1. Nie no jak to? Słuchajcie, trafiacie tutaj do mnie. Nie słyszę, że jest ktoś po drugiej stronie, ale się do mnie nie odzywa. Śmiało, tutaj nie trzeba odrobiny odwagi, trzeba się odezwać, bo ja tutaj rozdaję pieniądze i to duże pieniądze, 1110 zł do w mojej kopercie.
To jest grania.
Śmietana albo cukier.
No nie, proszę pani, nie dwie odpowiedzi, to po pierwsze. Śmietana była, śmietana była. Ja pytam, co dodajemy do kawy?
Halo, halo?
Tak, słucham.
Dzień dobry, witam pana. Co to będzie?
Dzień dobry. Tak, proszę.
To ja słucham. Jaka jest odpowiedź?
No pani dzwoniła do mnie.
<laughs> To ja czekam na pana pomysł. Coś białego.
Nie rozumiem, nie rozumiem. Do widzenia.
No to do widzenia. No dobrze, a kto rozumie, kto zna odpowiedź i